Siema, ja jestem oczywiście Max, a to jest kolejny odcinek serii Tygodnia na Maxa. Co dzisiaj przed nami? Nowy Aston Martin V dwanaście, czyli końcówka i finish bez dachu. Lżej, lepiej, czy na pewno? Lecimy z odcinkiem. Przede wszystkim muszę wyjaśnić, czemu mówię o finiszu. Ponieważ model y, Vantage, Astona Martina oczywiście, Aston Martin Vantage, Vantage, to, no to każdy inaczej mówi oczywiście, y, od dawna było wiadomo, że model ten za niedługo zakończy swoją produkcję. Stąd też powiedziałem, że na koniec, na finish tak naprawdę, y, pojawi się on bez dachu, y, co oczywiście sprawia, że samochód wygląda zupełnie, zupełnie inaczej. Moim zdaniem dużo bardziej agresywnie, jednak y, dach, kiedy jest, y, kiedy jest samochód cabrio, y, na każdych zdjęciach prasowych i później prawdopodobnie jeździ się nim typowo bez dachu, a więc ta sylwetka auta wygląda zupełnie inaczej, mimo że z założonym dachem w tym cabrio oczywiście model będzie wyglądał zupełnie, zupełnie identycznie. Moim zdaniem jednak y, to wszystko sprawia, że ten Aston Martin y, będzie, mimo tego, że to samo auto, będzie wyglądał zupełnie identycznie z założonym dachem, ale te Aston Martiny właśnie, ta ich linia z tyłu, y, z założonym dachem już, y, czy jako standardowy samochód, nie jako roadster, to ta linia dachu sprawia, że samochody bardzo tracą na tej takiej agresywności, którą widać z przodu, takiej agresywności i takiej klasie, nie? Bo te samochody naprawdę wyglądają tak bardzo fajnie, klasycznie z przodu, bardzo zawsze podobnie, ale jednak ten tył w wersjach Roadster wygląda zupełnie inaczej, moim zdaniem lepiej. Kiedy generalnie mówimy już o Astonie Martinie, kiedy ja mówię o Astonie Martinie, muszę wam szczerze się pochwalić, że przez to, że jestem swojego rodzaju fanem filmów z Bondem, całej serii zero zero siedem, to naturalną rzeczą będzie, że będę fanem również Astonów Martinów, a zwłaszcza tych y, klasycznie w sumie dla mnie z moich lat produkcji, bo to moim zdaniem te auta z moich lat produkcji są najfajniejsze, najlepsze i mają najwięcej do pokazania i najwięcej mogą udowodnić. Yy, z pewnych względów naturalnie i zarówno tamte czasy też były moim zdaniem najlepsze. Yy, to swoją drogą właśnie stąd też jakakolwiek tam yy, miłość czy sympatia do tych Astonów Martinów. Samochody jednak właśnie z tych moich lat są ekstremalnie drogie, kosztują dwieście do dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, yy, co chwilowo jest jakkolwiek ceną zaporową, ale nie mówimy, czy w przyszłości nie będzie mnie na takiego stać. Z pewnością na YouTubie byłby to jedyny Aston Martin, yy, jeśli chodzi o kogoś z YouTuberów w Polsce. Yy, wracając, Aston Martin już dawno zapowiedział, że Vantage yy, zakończy swoją produkcję. Yy, już ta limitowana ostatnia wersja sztuka miała zawierać trzysta trzydzieści trzy sztuki samochodu. Yy, jednak okazuje się, że będzie ich więcej, a przez to, że właśnie ostatnimi modelami będą te wychodzące jako Roadster, yy, czyli te, których wyjdzie dwieście czterdzieści dziewięć sztuk jeszcze dodatkowo. Napęd jednak został ten sam, czyli zostało tam klasycznie dla Astona Martina V dwanaście, Czyli V dwanaście o pojemności pięć przecinek dwa litra, y, m, pojemność dość klasyczna i znana dla aut amerykańskich, a na pewno nie dla, y, tutaj Astona Martina. Y, podwójnie doładowana, która generuje siedemset koni i siedemset pięćdziesiąt trzy niutonometry. Dzięki temu pierwsze, trzy, pierwsze sto kilometrów na godzinę pojawia się w trzy i pół sekundy. Prędkość maksymalna trzysta dwadzieścia kilometrów na godzinę, co naprawdę daje naprawdę kupę frajdy i kupę mocy, zwłaszcza że pamiętajcie, Aston Martin ma tył napęd tylko i wyłącznie. Naturalnie z racji, że to auto ma się poruszać bez dachu, yy, to musiano wzmocnić jego konstrukcję, tak by zachował swoją twardość, sztywność i tak dalej. Klasycznie oczywiście dla budów, yy, cabrio czy road, też zwał jak zwał. Yy, wzmocniono więc amortyzatory, nowe stabilizatory zaprojektowano pod ten samochód, nowe tuleje i sprężyny. Przez to poprawiono właśnie, yy, ten sztywność nadwozia, yy, zastosowano także mechanizm różnicowy o ograniczonym poślizgu, no i zwiększono rozstaw kół. Dodatkowo dla tylnej osi zastosowano specjalne skrzydło, które generuje aż dwieście piętnaście kilogramów docisku. Oczywiście to, że sztuk pojawiło się tylko dwieście czterdzieści dziewięć, sprawiło, że samochód dość szybko się sprzedał. Dodatkowo trzeba powiedzieć, że plany tak naprawdę, yy, uśmiercenia tego modelu są spowodowane tym, że Aston Martin chce wyjechać na drogi już jako elektryczny. To jednak ma się stać dopiero w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, czyli jeszcze za trzy lata. Aston Martin otwarcie mówi, że V dwanaście Vantage Roadster ma być konkurencją dla dość wysokich aut, że tak powiem, czego ja bym się nie spodziewał, moim zdaniem to, y, typowe auto Gran Turismo, a nie da tor, ponieważ porównuje się on z Mercedesem A M G G T Black Series czy Porsche dziewięćset jedenaście G T dwa R S, czyli samochodami moim zdaniem przynajmniej typowo torowymi, a Aston Martin nigdy nie kojarzy mi się z torem i raczej kojarzyć się nie będzie. Wiadomo, były specjalne wersje na tor, natomiast na pewno nie taka typowa, powiedzmy, że uliczna, jeśli można tak nazwać samochód, za pewnie dwa, jak nie trzy miliony złotych. Wszystkie niestety, tak jak powiedziałem, dwieście czterdzieści dziewięć sztuk znalazło swoich właścicieli, natomiast pierwsze auto mają trafić do swoich, y, właścicieli jeszcze w tym roku. Także fajnie, tak jak powiedziałem, fajnie, że, y, na zakończenie tak wielkiego modelu, tak znanego modelu, tak znanej nazwy tak naprawdę, bo może model nie tyle, ale nazwa zawsze się kojarzyła z Astonem Martinem, Daje coś więcej e, niż tylko e, kończymy produkcję, za rok czekajcie na nowy model, tylko rzeczywiście e, pokazuje, że e, zależy na klientach, zależy bardziej na fanach tak naprawdę niż klientach tej marki, chociaż wydaje mi się, że przy takich cenach trzeba być fanem, by taki samochód sobie kupić. Okej, teraz oczywiście możemy przejść do tych cotygodniowych memów. <laughs> Chciałem wszystkich uczulić na praktyki stosowane przez producentów aut. Audi podaje pojemność bagażnika w A siedem, wynosi pięćset litrów, okazuje się jednak, że wchodzi tylko sto osiem litrów. <laughs> I widzimy cały bagażnik załadowany e, kartonami z bocianem. Bardzo prawilnie przynajmniej. Szkoda, że Audi, ale chociaż dla e, kompromisu jest bocian. No spoko. Z racji tego, że spadło trochę śniegu, przypominamy, że piłowanie golfa na ręcznym to nie jest drift. <laughs> Green Vehicle Parking Only. <laughs> Tu oczywiście chodzi o auto ekologiczne, a nie tak jak widzimy na zdjęciu Poloneza zielonego na dole. Piękny karo swoją drogą. To już będzie wszystko w dzisiejszym odcinku Tygodnia na Maksa. I widzimy się oczywiście w środę za tydzień o dwudziestej. Dzięki i na razie cześć i czołem.